W ostatni dzień czerwca nad absolutorium dla wójta Kamila Ładziaka debatowała Rada Gminy. Absolutorium głosowane jest co roku w okresie maja i czerwca i stanowi potwierdzenie prawidłowości działań finansowych podejmowanych przez wójta w poprzednim roku. Rada Gminy po wysłuchaniu pozytywnej oceny Regionalnej Izby Obrachunkowej oraz zapoznaniem się z opiniami Komisji Stałych udzieliła absolutorium wójtowi Ładziakowi.
Komisja Rolnictwa, Handlu i Usług pozytywnie zaopiniowała sprawozdanie z wykonania budżetu gminy i programu inwestycyjnego za 2013 rok.
Komisja Oświaty, Kultury, Sportu i Spraw Socjalnych na posiedzeniu Komisji Łączonych w dniu 17 czerwca <clears throat> pozytywnie przyjęła i pozytywnie zaopiniowała. <clears throat> Tym samym udzieliła absolutorium wójtowi gminy Bełchatów za rok 2013.
Projekt uchwały w sprawie udzielenia absolutorium wójtowi gminy Bełchatów z tytułu wykonania budżetu gminy Bełchatów za 2013 rok. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Tak znaczące poparcie, tak wyraźne poparcie. Powiem tak, dziękuję za to poparcie i będę dokładał wszelkich starań, żeby ono było jak najbardziej uzasadnione i żeby przede wszystkim mieszkańcy z tego, co robimy, byli zadowoleni, bo tak naprawdę to nam wszystkim chodzi o mieszkańców. I daję tutaj swoje zobowiązanie do tego, że będę robił wszystko, żeby ci mieszkańcy byli jak najbardziej zadowoleni z działań podejmowanych przez Urząd Gminy i przez radnych.
Następnie Rada dyskutowała nad wysokością stawek za korzystanie z targowiska gminnego w Zawadach. Radni zaproponowali wykreślenie z regulaminu niektórych zapisów wprowadzonych jeszcze w 2008 roku, tak by przy korzystniejszej cenie mogła z niego korzystać większa liczba sprzedawców.
Z ręki kosza stoiska. Tu wydaje mi się, jest to kontrowersyjna opłata, bo dlaczego jest to powiązane tak, sprzedaż z ręki? No, ktoś przychodzi, sprzedaje z koszyka z jajkami, tak, taki przykład, i on nie zarobi tych 20 zł na tych jajkach, a musi zapłacić to jakby te 20 zł. Tak, żeby wnioskowałbym, nie wiem, i to jest po prostu do Państwa radnych o czy jakąś propozycję jakąś mniejszej kwoty. Chodzi mi o ten sprzedaż z ręki.
Chciałbym się zapytać o różnicę pomiędzy stoiskiem a stołem handlowym, bo jak najbardziej tutaj to, co wcześniej podnosił pan radny o wykreślenie tego punktu. W punkcie piątym jest sprzedaż z ręki kosza stoiska 20 zł, natomiast w punkcie na przykład szóstym jest sprzedaż na stołach handlowych 5 zł. Nie bardzo widzę różnicę pomiędzy stoiskiem a stołem handlowym.
Czy inne miejsce.
Czy innym miejscem, dalej powiedzmy idąc do punktu siódmego.
Tak, rozumiem, że ten temat jest troszkę kontrowersyjny, bo te stawki są Tam jest za dużo troszkę tych stawek i niektóre te stanowiska się jak gdyby powtarzają, dlatego <clears throat> sprzedaż z ręki kosza stoiska, a sprzedaż z pozostałych miejsc to dla mnie jest jedno i to samo, bo pozostałe miejsca oprócz tych wymienionych tutaj w paragrafie, no to również jest sprzedaż z ręki kosza, tak? I z pozostałych miejsc jest 5 zł, a z ręki kosza 20 zł. Dla mnie ten punkt w ogóle powinien zniknąć z tej uchwały. I wówczas zostaje ta stawka 5 zł i osoby, które mogą sprzedawać swoje <clears throat> prywatne artykuły typu, tam, tak jak mówił tu pan radny, jajka czy inne płody ziemi, będzie korzystał z normalnego stanowiska przy stole z opłatą 5 zł. To myślę, że stawka taka dosyć rozsądna, właściwa i ma też pełną dobrowolność dla mieszkańców, którzy chcą tej formy sprzedaży korzystać.
W efekcie Rada postanowiła usunąć z regulaminu targowiska zapis o sprzedających z kosza i pozostawić stawkę za sprzedaż ze stanowiska przy stole na poziomie 5 zł.
Jest to dopuszczone, tak?
Przez wójta gminy Bełchatów podpisywany każdorazowo dwa razy
Rada Gminy pozytywnie odniosła się do propozycji nowych działań edukacyjnych zaproponowanych przez Gminny Zespół Obsługi Szkół. Będą to rozmaite koła zainteresowań, w tym muzyczne, teatralne i dziennikarskie, choć nie tylko.
stypendium. To tutaj proszę o zmianę. I również obok tego dla uczniów najstarszych, dla uczniów klas trzecich, zostaną w szkołach utworzone szkolne ośrodki kariery, których celem będzie przygotowanie młodzieży do wyboru zawodu. W ramach tych szkolnych ośrodków kariery odbędą się zajęcia z preorientacji zawodowej, spotkania z przedstawicielami wyższych uczelni, poznanie przez uczniów wyników badań rynku pracy i zapotrzebowania na poszczególne kwalifikacje i zawody oraz wyjazdy do wyższych uczelni oraz na targi edukacyjne. W ramach projektu zostaną zakupione do naszych placówek pomoce dydaktyczne, komputery z oprogramowaniem, a także pomoce bezpośrednio dla uczniów. Takie wyprawki dla uczniów służące organizacji poszczególnych zajęć.
Rada postanowiła też, by o wysokości i ilości przyznawanych stypendiów dla najlepszych uczniów decydował wójt. Takie działanie ma być podejmowane 2 razy w roku, w każdym semestrze nauki. W dalszej części obrad wywiązała się dyskusja na temat działań podejmowanych przez referat promocji sportu. Radni zapoznali się ze sprawozdaniem koordynator referatu i wyrazili sugestie co do dalszego obrazu gminnej promocji.
Chciałbym Państwu przedstawić, że są tu zagadnienia, Pani Koordynator, które nawet w punktach się powtarzacie. Bo jeżeli się o utrzymanie, rozwijanie kontaktów z innymi gminami, organizacje społeczne, a później organizacje pozarządowe, stowarzyszenia i kolejny jeszcze punkt.
Też jeszcze jest w sprawach organizacji pozarządowych. To są trzy punkty, które są jednoznaczne w danym obszarze i w danym zakresie działania, tak? No wiadomo, czym więcej, dużo, tak jest lepiej. Powiem tak, że promocja ma szerokie spektrum działania i powinna mieć także wymierne korzyści dla placówki, dla instytucji, którą promuje. I może tak na wstępie, zanim będę dalej kontynuował, zapytam, jakie działania, jakie wymierne korzyści przez ten okres działania promocji przyniosły wymierne korzyści dla gminy Bełchatów.
Wychodzimy na zewnątrz i uczestniczą w naszych imprezach ludzie z całej Polski. Bardzo pozytywnie o naszej gminie się wypowiadają. Wystarczy spojrzeć na blogi uczestników na przykład gminnej Zadyszki. Ostatnia impreza, która miała miejsce teraz w sobotę. Grillowanie. Rozpoczęliśmy pierwsze eliminacje mistrzostw gminy w grillowaniu. Niesamowita zabawa, niesamowite emocje. Po raz kolejny integracja naszej społeczności. Wigilie, które organizujemy dla osób starszych, niepełnosprawnych, dożynki. To wszystko, no to są wymierne efekty dla społeczeństwa. Jak można tego nie widzieć? Ja nie rozumiem.
Wszyscy radni milczą.
No właśnie.
Właśnie się dziwię.
Tak, ale coś w tym jest, że tylko radnemu najwięcej nie pasuje, a reszta jakoś coś tak po kolei chyba jest, nie wiem.
Właśnie ja coś... A ja panu odpowiem na to pytanie. Po kolei. Panie radny Kowalczyk.
Jakoś tak nie ma.
Panie radny Kowalczyk, no. Wywołał mnie pan do tablicy.
Bardzo fajnie, że wszystko się dzieje, bardzo fajnie, że to wszystko, że tak powiem, się rozwija. Bo grzechem było mówić, że się nie rozwija. Tylko po prostu trzeba powiedzieć, czy to nie mogłoby być kapkę lepiej, kapkę inaczej zorganizowane, ale nie wiem, bo ja nie jestem aż tak doświadczoną osobą w tym temacie, ale od pewnego czasu obserwuję różne inne media i to nie tylko na naszym terenie, ale dlatego, że jest dostęp internetowy szeroki innych miejscowości i zaczynam obserwować, że to jakby było troszeczkę inaczej pokazywane, tak zwanie w takiej promocji danych miejscowości. Może mają zdecydowanie lepiej, dlatego że mają się czym poszczycić, jeśli chodzi o organizowanie jakichkolwiek spotkań w trochę szerszym temacie, czyli nawet ogólnopolskim, tak jak tutaj słyszałem po jednym z naszych tutaj działań. Mają już zakorzenione tradycje różnego rodzaju festiwali i tak dalej, więc to jest łatwiej, nie ma co ukrywać. Tylko zaznaczę jeszcze, czy nie można byłoby troszeczkę jeszcze inaczej, nie zamknąć się tylko w osobach i ludziach w tej naszej informacjach takich medialnych, a rozszerzyć jeszcze teren i zakątki, miejsca, które są naprawdę piękne.
I tam zrobić jeszcze taką, że to jest nasze. Różne źródła, które płyną z głębi, zakończając nawet i na naszych żwirowniach, piaskach i tak dalej. Tak przenośni fantazuje, to są też jakieś takie nasze promocje, że coś się dzieje, coś się odbywa i tak dalej. To tak na marginesie ogólnym. A teraz, jeśli można, to jedno pytanie jeszcze do pani, bo tak jest. Ja tu usłyszałem, że mieliśmy zorganizowany bieg zadyszkę uczestników strajku. Czy my byliśmy organizatorami?
Tak, my.
My jako gmina. No właśnie, to jest jeden z takich jednych przykładów, gdzie wyszliśmy wreszcie sponsor strategiczny, ale czy organizatorem?
Strategiczny i organizator główny.
No właśnie, bo tego nie wiedziałem, dlatego się dopytałem, bo nie chciałbym negować, bo chciałem to pochwalić. To była jedna z takich imprez, gdzie już rozszerzyliśmy kontakty nie tylko z gminą, powiatem, ale z miejscowościami i miastami i przez kontakt ludzki. I to jest właśnie ten taki boom. Wczoraj byłem na Dniach Buczku, tam już była tak zwana... Tak, to wiemy. I tam był tak enduro. To enduro Mistrzostwa Polski klasy tam jakiejś najwyższej. Powiem szczerze, że wójt gminy Buczek, występując na scenie już po południu, zareklamował właśnie tą reklamę, że my jako mała miejscowość, jako gmina zorganizowaliśmy taki, a nie inny, jakby to, no szlagier bym nazwał, bo przeważnie wszystkiego typu wyższej rangi imprezy odbywają się w miastach. A tu byłem niedaleko, widziałem na własne oczy to coś, co oglądam w telewizji lub bym musiał jechać 200 km dalej. Nie mówimy w tym kontekście, że to było to, co ja to widzę, ale właśnie tego typu raz w roku promocja powinna szukać, zaczynając od jakichś w miarę możliwości tych inwestycji, w miarę możliwości inwestycji, w miarę możliwości takich, a nie innych promocji. I tutaj cały czas nie chciałbym szukać punktów drobnych, które mam tam wyszczególnione, ale jeżeli 14, 13, 12 radnych widzi to pozytywnie, to wydaje mi się, że nie chodzi o to, żeby szukać tutaj minusów, tylko po prostu chciałem zaznaczyć, że według mnie mogłoby być troszeczkę inaczej to promowane.
I wszystkie podpowiedzi, wszystkie jakieś zauważalne mankamenty bardzo chętnie zawsze to wysłuchuję i ja, i referat promocji będziemy z tego wyciągać wnioski i będziemy tą pracę poprawiać, bo ona nie jest idealna. Ja powiem tak, gmina Bełchatów, gdziekolwiek nie pojadę, i to dotyczy całego województwa, jest gminą znaną. Jest gminą, o której się mówi, że jest to gmina, która bardzo prężnie się rozwija. Jest to gmina, która nie Nie przypadkiem dostała tytuł gminy Fair Play, bo to wcale nie było łatwo uzyskać ten tytuł. Nie jest wcale łatwo i nie wszystkie gminy czy miasta, które startują o ten tytuł dostają. Trzeba spełnić mocno wyśrubowane kryteria, a przede wszystkim, i co jest najważniejsze i co decyduje, to jest opinia przedsiębiorców z danej gminy na temat funkcjonowania urzędu. I ta opinia jest pozyskiwana w sposób zupełnie niezależny od władz gminy. Przedstawiciele, to jest Krajowa Izba Gospodarcza, przedstawiciele Krajowej Izby Gospodarczej bezpośrednio kontaktują się z przedsiębiorcami, zadają im całą masę pytań i na podstawie tych odpowiedzi punktują i w tej punktacji wyszliśmy naprawdę bardzo dobrze. Ocena przedsiębiorców w gminie Bełchatów była tak dobra, że tak naprawdę zakryła ewentualne mankamenty funkcjonowania urzędu. I to jest najważniejsze, ta ocena przedsiębiorców w gminie Bełchatów. Także ten tytuł Gmina Fair Play to jest to, co promuje bardzo gminę Bełchatów. W tym momencie ubiegamy się i o tytuł Gminy Fair Play, jak również o tytuł Gminy Przyjaznej, najlepsze miejsce do zamieszkania. Uważam, że w tej kategorii mamy jeszcze większe szanse i jeszcze lepszy osiągniemy wynik niż w gminie Fair Play, ponieważ znając te kryteria tutaj w gminie Bełchatów, te kryteria spełniamy i to spełniamy z naddatkiem. Czy ściągamy przedsiębiorców? Wystarczy, będą mogli radni przeczytać wywiad znowu tutaj z przedsiębiorcą, który uruchamia u nas kopalnię piasku w Bukowej, który wypowiada się na temat tego, jak był obsługiwany w gminie Bełchatów, czy gmina pomagała mu, czy mu przeszkadzała, jaka jest jego ocena funkcjonowania Urzędu Gminy Bełchatów. To jest opinia zupełnie niezależna, bo tak naprawdę wcale tego nie musi mówić, wcale tego nie musi robić. To jest niezależny przedsiębiorca. Tak więc odbiór biznesu jest dobry. Ja mam nadzieję, że teraz pewne, jeśli chodzi o ściągnięcie kapitału, pewna blokada była w związku z obwodnicą, która była wpisana i tak naprawdę wisiała w powietrzu. W tym momencie wiemy już, że obwodnica rusza. Jeżeli ta obwodnica ruszy, ona przebiega praktycznie w całości przez teren gminy Bełchatów. Myślę, że tutaj ten biznes w jeszcze większym stopniu do gminy Bełchatów zawita, a my będziemy robić wszystko, żeby Ci przedsiębiorcy, którzy zdecydują się na inwestowanie w gminie Bełchatów, żeby tego kroku nie żałowali, żeby byli bardzo z tego powodu zadowoleni. Dziękuję bardzo.
Sugestie zgłoszone przez radną Bogumiłę Robak, Jacka Bakalarczyka, Tomasza Kałatka oraz pozostałych radnych zostaną wprowadzone w życie w najbliższym czasie. 51. sesję zakończyły wnioski i interpelacje.
Tym wszystkim i z tego jestem dumny, biegłem jeszcze na dodatek w koszulce, gdzie z tyłu były duże napisy Gmina Bełchatów.
Na kolejnym posiedzeniu Rada Gminy Bełchatów zbierze się w lipcu.
Promowałem godło, które